Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Life in Kwadrans. Dzisiaj moim szanownym gościem jest pan rektor Wojciech Welskop, rektor Wyższej Szkoły Biznesu i Nauk o Zdrowiu. Dzień dobry, panie rektorze.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Od kilku tygodni uczelnia funkcjonuje w zupełnie nowej rzeczywistości. Czy mógłby pan rektor powiedzieć nam, jak obecnie wygląda nauczanie?
Dokładnie tak. Ta nowa rzeczywistość zupełnie nas zaskoczyła i od połowy marca musieliśmy zupełnie przeorganizować nasze działanie w uczelni. Nie prowadzimy obecnie tradycyjnych zajęć, jednak uczelnia nie została zupełnie zamknięta, zajęcia są prowadzone. Wszystkie nasze zajęcia prowadzimy za pośrednictwem platformy Moodle. Dotychczas, szczerze mówiąc, też w taki sposób prowadziliśmy te zajęcia, jednak były one nieco ograniczone i tutaj to było przede wszystkim też zdeterminowane wytycznymi ministerstwa. Dziś prowadzimy wszystkie zajęcia za pośrednictwem platformy, niezależnie od tego, czy są to wykłady, czy są to ćwiczenia. Nasi nauczyciele akademiccy umieszczają materiały na platformie, kontaktują się synchronicznie i asynchronicznie z naszymi studentami. Studenci wykonują wszelkiego rodzaju zadania, rozwiązują testy, zatem ten kontakt pomiędzy studentem a wykładowcą jest cały czas na bieżąco, no jednak w zupełnie innej rzeczywistości. Ale muszę powiedzieć, że zarówno nauczyciele, jak i studenci świetnie odnaleźli się w tej nowej, wirtualnej rzeczywistości, dlatego że widzimy, obserwujemy i tak naprawdę po każdym dniu zajęć otrzymuję sprawozdania od koordynatorów do spraw e-learningu i widzę, że, że wszyscy naprawdę dobrze sobie radzą.
To znaczy studenci nie chodzą na wagary. Rozumiem, że dzielnie uczestniczą we wszystkich wykładach i ćwiczeniach prowadzonych online teraz przez uczelnię.
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie tak. Studenci nie wagarują, uczestniczą w tych zajęciach, no tym bardziej, że są cały czas aktywizowani, żeby w tych zajęciach uczestniczyć, dlatego że mają tak naprawdę nauczyciele zlecają im wiele zadań, wiele tak naprawdę różnych aktywności, które muszą być na bieżąco wykonywane. Więc jeśli jakiś student chciałby pójść w cudzysłowie na wagary, to tego zadania nie mógłby wykonać, bo byłoby to niemożliwe, automatycznie nie zaliczyłby jakiejś tam jednej z części materiału dotyczącego danego przedmiotu.
Panie rektorze, a jak teraz będą wyglądały właśnie zaliczenia, egzaminy w tej nowej rzeczywistości?
Tak naprawdę trudno mi jeszcze powiedzieć coś na sto procent, jeśli chodzi o zaliczenia i egzaminy. Oczywiście jesteśmy przygotowani na to, że wszelkiego rodzaju egzaminy, zaliczenia, czy też nawet egzaminy dyplomowe, obrony prac, prac licencjackich i magisterskich moglibyśmy zorganizować również w formie online. Jednak na razie jeszcze no, wstrzymałbym się z tak radykalnymi krokami, dlatego że cały czas obserwujemy też rekomendacje ministerstwa, rekomendacje ministra zdrowia dotyczące tego, jak będzie wyglądało rzeczywiście odmrażanie gospodarki i również odmrażanie tego, czy wrócimy na zajęcia tradycyjne jeszcze w czerwcu, bo być może tak właśnie będzie. W obecnej chwili do dwudziestego czwartego maja uczelnie są zawieszone w tej formie tradycyjnej, ale być może w czerwcu będziemy mogli wrócić na uczelnię, a jeśli nie w czerwcu, to być może w lipcu. Na razie jednak wolelibyśmy, aby wszystkie egzaminy i zaliczenia odbyły się w formie tradycyjnej. Jednak, tak jak mówię, jeśli zmusi nas do tego rzeczywistość, to jesteśmy do tego przygotowani, aby rozpocząć rzeczywiście tutaj i, i zacząć koordynować te wszystkie działania, aby zaliczenia i egzaminy mogły odbyć się w formie online. W obecnej chwili też nie wydłużyliśmy ani roku akademickiego, ani nie przenieśliśmy sesji egzaminacyjnej. Sesja egzaminacyjna rozpoczyna się u nas w czerwcu, w okolicach połowy czerwca. Wszystkie obrony prac licencjackich, magisterskich póki co mamy zaplanowane na początek lipca. I mam nadzieję, jestem optymistą, że jednak ta sytuacja, która obecnie trwa, poprawi się i będziemy oczywiście z zachowaniem wszelkich tutaj środków ostrożności wrócić do uczelni, spotkać się ze studentem face to face, porozmawiać z nim, tak aby mógł zaliczyć dany przedmiot, czy tym bardziej mógł obronić swoją pracę licencjacką czy magisterską.
Tak właśnie myślę, że wszyscy też czekamy na to, żebyśmy mogli wrócić do swoich miejsc i myślę, że studenci też chętnie by wrócili na uczelnię i w formie takiej tradycyjnej zdawali te egzaminy, prawda? I panie rektorze, jeszcze jedna, jedna, jedna rzecz. Macie też bardzo dużo zajęć praktycznych. Jak to teraz z nimi jest?
Tak, dokładnie tak. Mamy wiele zajęć praktycznych, ponieważ wszystkie nasze kierunki prowadzimy w formie profilów praktycznych. Zatem tych zajęć praktycznych jest bardzo dużo i dotychczas, tak jak wspomniałem wcześniej, bo na platformie i z zajęciami w formie wirtualnej pracujemy nie od dziś, bo pracujemy już kilka lat, prowadzimy zajęcia, jednak dotychczas były prowadzone na platformie tylko i wyłącznie wykłady, co było też określone tak naprawdę w rozporządzeniu w sprawie prowadzenia studiów. Dziś te ograniczenia zostały zniesione i można prowadzić wszystkie zajęcia w formie online. Zdajemy sobie sprawę, że tych takich umiejętności i kompetencji stricte praktycznych no nie jesteśmy w stanie nabyć, osiągnąć za pośrednictwem platformy, jakiejkolwiek platformy, ale staramy się jednak skupiać naszą uwagę na tych efektach uczenia się, bo każdy przedmiot ma przyporządkowane określone efekty uczenia się i są to efekty uczenia się w zakresie wiedzy, umiejętności, kompetencji społecznych, więc teraz skupiamy się przede wszystkim na tych efektach dotyczących wiedzy, ewentualnie niektórych umiejętności, a kompetencje i te umiejętności praktyczne no będziemy tak naprawdę kształcić i dalej jeszcze dokształcać, myślę, że w kolejnych semestrach, a jeśli wrócimy w czerwcu, no to w czerwcu też będziemy chcieli skumulować te zajęcia tak, aby te zajęcia praktyczne, a przede wszystkim właśnie te różne zaliczenia praktyczne i egzaminy praktyczne, bo takie też mamy w uczelni, aby mogły się odbyć w formie tradycyjnej.
A jak będzie wyglądała tegoroczna rekrutacja? Bo wiem, że ona niebawem rusza i w jakiej ona będzie teraz formie? No też online chyba, proszę.
Tak, rekru... mhm. Rekrutacja w naszej uczelni rusza już w poniedziałek, czwartego maja i tak naprawdę na dzień dzisiejszy forma tej rekrutacji będzie identyczna, może, może nie identyczna, bardzo zbliżona do tej formy z poprzednich lat. Jedyna różnica to będzie taka w obecnej chwili, że nie będziemy wymagać, aby kandydat na studia przyszedł do uczelni realnie i przyniósł dokumenty. Dlatego, że tą rekrutację będziemy prowadzili również online. Kandydat na studia może w każdej chwili od poniedziałku wypełnić formularz rekrutacyjny. Do tego formularza może dołączyć wymagane dokumenty, które są niezbędne do tego, aby móc się zrekrutować. Następnie będzie kontaktował się z danym kandydatem pracownik działu rekrutacji. No i na razie w tej formie zdalnej będziemy mogli przejść ten pierwszy etap, docelowo umówić się z kandydatem, jeśli będzie realnie, aby dostarczył oryginały dokumentów. Jeśli chodzi natomiast o terminy rekrutacji, tak jak mówiłem, rozpoczyna się rekrutacja już w poniedziałek, jednak no, tak jak widzimy również po tym, o, o czym mówi ministerstwo, patrzymy na rekomendacje ministerstwa, spodziewamy się również, że rekrutacja będzie wydłużona, dlatego że bodajże trzydziestego września planowane są dopiero, tak naprawdę planowane jest ogłoszenie wyników matur poprawkowych, więc też zdajemy sobie sprawę i pewnie w przeciągu kilku najbliższych dni takie zarządzenie wydamy i trochę zaktualizujemy naszą uchwałę rekrutacyjną, aby wydłużyć ten czas rekrutacji, bo dotychczas rekrutacja trwała właśnie do trzydziestego września, ale myślę, że co najmniej o miesiąc będziemy chcieli tą rekrutację, ten czas rekrutacji wydłużyć, tak aby wszystkie osoby, wszyscy kandydaci mogli bez problemu zrekrutować się i przyjść na wymarzone studia.
No właśnie, które kierunki studiów cieszą się największą popularnością i jakie nowości w tegorocznej ofercie Państwo przygotowali?
Jeśli chodzi o kierunki studiów, to tak naprawdę od kilku lat takie nasze sztandarowe kierunki, czyli dietetyka, kosmetologia i pedagogika, dlatego że te trzy kierunki prowadzimy najdłużej, zarówno w formie studiów pierwszego stopnia licencjackich i studiów drugiego stopnia magisterskich. One rokrocznie, szczerze mówiąc, cieszą się coraz większym powodzeniem, ponieważ obserwujemy w każdym roku zwiększenie liczby, większą liczbę studentów, więc widzimy, że cały czas jest progres. Jednak w ostatnich dwóch bodajże latach obserwujemy również duże zainteresowanie naszymi nowymi kierunkami studiów. Uruchomiliśmy dwa lata temu studia na kierunku psychologia. Są to studia jednolite magisterskie, pięcioletnie. I widzimy w tym roku również duże zainteresowanie naszym nowym kierunkiem studiów, mianowicie kierunkiem prawa. Mam nadzieję, że rzeczywiście wielu kandydatów, wielu studentów pojawi się od października czy od listopada właśnie na kierunku prawo i będziemy mogli poza dietetyką, kosmetologią i pedagogiką również kształcić właśnie na tym kierunku, bo tak jak obserwujemy z kolei od dwóch lat bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się również psychologia. I tutaj cały czas tych chętnych osób, już nawet jeszcze przed rozpoczęciem rekrutacji, bo tak jak wspominałem wcześniej, od poniedziałku dopiero formalnie rusza rekrutacja, ale już wcześniej, bo od stycznia tak naprawdę pojawiały się pytania, pojawiały się pytania osób zainteresowanych właśnie w jaki sposób będą wyglądały studia na kierunku psychologia, jakie będą przedmioty, więc no widzimy, że to zainteresowanie jest bardzo duże.
Tak, psychologów teraz będzie potrzeba <clears throat> w związku z tą sytuacją. Każdy mówi, że będą mieli co robić, tak, bo popadliśmy w jakieś takie stany lękowe i depresyjne i nie wiadomo jeszcze, jak to się odbije na naszym zdrowiu psychicznym, więc psycholog pewnie...
No niestety, niestety tak. Mhm.
Panie rektorze, niech mi pan jeszcze powie, czy pan teraz bywa na uczelni, czy pracuje tylko i wyłącznie zdalnie?
Jeśli rzeczywiście dana sytuacja wymaga tego, abym przyjechał do uczelni, to, to jestem w uczelni, ale tych sytuacji ostatnio jest bardzo niewiele, dlatego że wszystkie nasze spotkania, poza tymi spotkaniami ze studentami, również spotkania dotyczące organizowania pracy w uczelni, przełożyliśmy również na formę zdalną, więc staramy się jednak nie kusić losu i, i pracować zdalnie, tak aby rzeczywiście jak najdłużej w tej izolacji, jeśli jest taka potrzeba, przebywać, no właśnie aby za chwilę, mam nadzieję, w czerwcu ruszyć bardzo, bardzo intensywnie i zacząć pracować w uczelni. Więc dziś stety albo niestety rzeczywiście technologia informacyjna stwarza takie możliwości, tak jak chociażby my dzisiaj nie spotkaliśmy się face to face, rozmawiamy, nie ma żadnego problemu, niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, czy, czy pani jest w Łodzi, ja jestem w innym zupełnie miejscu. Podobnie z naszymi pracownikami, czy podobnie ze studentami, bo, bo mamy też studentów z zagranicy, więc niezależnie od tego, gdzie dana osoba przebywa, ta technologia ułatwia nam pracę. Więc wracając do pani, do pani pytania, ograniczamy, ograniczamy, chociaż no, myślę, że już po majówce, tak jak no, tutaj rząd też mówi o tym, że, że będą odmrażane i kolejne etapy będą tutaj, będzie ta gospodarka uwalniana, my też będziemy starali się coraz częściej w tej uczelni bywać, no, aby mam nadzieję też nabyć odporność i, i tutaj, aby móc zacząć funkcjonować, normalnie funkcjonować w tej rzeczywistości realnej.
Czego bardzo życzę, żeby wrócić jak najszybciej do, te, do tej normalności, żebyśmy też już mogli się spotkać face to face, a nie tylko online. Dziękuję panu rektorowi pięknie za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo pani redaktor, dziękuję państwu.